Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Często zdarza się, że niepokojące lub nieprzyjemne sny są interpretowane przez marzycieli wręcz przeciwnie, z obietnicą bardzo kuszących perspektyw. Jeśli widziałeś we śnie oderwaną głowę, nie bój się, w życiu być może nastąpią dobre zmiany, chyba że pewne okoliczności nie skłaniają do innej interpretacji. Własne. Zgodnie z A B C interpretacji snów, własna głowa reprezentuje intelekt osoby, podczas gdy oderwana głowa reprezentuje niezgodę między umysłem a sercem. Co oznacza sen o głowie zranionej w jakiejkolwiek formie, oderwanej, zranionej lub złamanej? Przede wszystkim ostrzeżenie przed frywolnymi przedsięwzięciami i bezmyślną egzystencją. Według różnych wersji osoba stoi w obliczu straty, utraty lub szacunku społeczeństwa. Jednocześnie, aby być świadkiem we śnie, jak go odcinasz, według wielu jasnowidzów doskonała fabuła, która zwiastuje sukces. Według Oriental Dreamer, we śnie głowa ostrzega przed rozwojem zaburzeń nerwowych, a oderwana zapowiada rozczarowanie, pożegnanie z nadzieją. Starożytny perski marzyciel Taflisi mówi, że jest to oznaka utraty zaufania do wysokiego przywództwa. Muzułmański marzyciel, że starsi w rodzinie okażą cichą pogardę. Według mitologicznego marzyciela jego własna odcięta głowa, najszczęśliwszy sen, przepowiada wspaniały sukces. Nie powinniśmy zapominać o interpretacji wersji idiomatycznej, stracić ją oznacza zakochać się. Nieznajomy. Jaki jest sen dziecka? Wydarzenia rozwiną się lepiej niż można by przypuszczać, dobre samopoczucie nie jest zagrożone. Przed jakimś przyjemnym wydarzeniem. Według Oriental Dreamer, oderwana głowa dziecka znak nadchodzącego triumfu finansowego. O czym marzą odcięte głowy zwierząt? Jeśli śniłeś o bestii, nie jest to bynajmniej przypadkowe. W życiu śniącego przeważają niskie pragnienia. Sumienie wysyła mu sygnał, że konieczne jest zrewidowanie systemu wartości, aby mieć prawo nazywać się człowiekiem. Oderwana głowa kurczaka lub innego ptaka, nieoczekiwana przyjemność, radość. Głowa konia, a pozostaniesz wierny zasadom. Śnięta ryba, musisz okazywać więcej ciepła w relacjach osobistych. Droga separacji. Głównym punktem, który wpływa na interpretację tego, o czym marzyć, jest sposób, w jaki został oddzielony od tułowia. Jeśli został odcięty we śnie lub śnił już odcięty, być może osoba będzie musiała znieść separację. Widziałem ją zakrwawioną i według śniących los przedstawi smutek. Ale jeśli głowa we śnie oderwała się lub można się tego domyślić po ranach, marzyciele przepowiadają bezprecedensowe szczęście, które całkowicie zmieni życie.
Znaki szczególne. Śniło się, że odcięta głowa mówi, oznacza to, że daną osoba może liczyć na wysoki patronat wpływowych osób. Przebity obraz predyktor migreny, chronicznego zmęczenia. Śnić zbitym nożem znak zabawnego spotkania z przyjaciółmi, wesołej imprezy pełnej humoru. O czym śnić, jeśli były na nim włosy? Siwe włosy przepowiadają zysk, z obwisłymi i smutek, z długimi kosmykami w najbliższym czasie można liczyć na pomoc, z krótkimi e przed okresem prosperity. Widzieć we śnie łysinę, bieda z głupoty. Mówiąca odcięta głowa jest jednogłośnie interpretowana jako otrzymanie mądrej rady, czasami w formie upomnienia od przełożonych. Zapomnij o wykroczeniach, znajdź konstruktywne ziarno w skarceniu. Głowa bez ciała udostępnij. Autor, Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. trzynaście Dec dwadzieścia dwadzieścia trzy Oderwała mi się głowa i organ serca wypadł z ciała po prawej stronie. Zaraz przyszyją mi głowę z powrotem i jadę do szpitala. szesnaście Feb dwadzieścia dwadzieścia dwa Natalia śniło mi się, że bardzo bolała mnie głowa w skroniach. dwa Jul dwadzieścia osiemnaście Julia śniło mi się, że mój mąż był zły, zrobił się biały i upadł, a głowa odpadła, odleciała na odległość, nie było krwi. A szyja była bardzo cienka, tylko skóra bez mięśni i kości. Czy może mi pani powiedzieć, co to jest? Nie mogę znaleźć interpretacji. jeden Dec dwadzieścia siedemnaście Inga zobaczyła czaszkę mężczyzny leżącą na kupce ziemi. dziewięć Akt dwadzieścia siedemnaście Śnił mi się złodziej w centrum handlowym. Najpierw ukradł pamiątkę ze sklepu z pamiątkami, a potem chciał mi wyrwać torebkę z dokumentami, ale mu się nie udało prawą ręką. Pociągnąłem go w oko, potem się pokłóciliśmy, później przypadkiem zepchnąłem go z balkonu, a w locie uderzył w coś i odpadła mu głowa. Widziałem to wszystko w kolorach i w zwolnionym tempie, wokół mnie było mnóstwo świadków, a ja nie bałem się tego, co stanie się ze mną dalej. Czułem, że i tak nie mam nic do stracenia, byłem całkowicie spokojny, myślałem, że zabiłem człowieka. Co to znaczy? dwadzieścia jeden June dwadzieścia siedemnaście Tatiana śniło mi się, jak mała dziewczynka huśta się na huśtawce, a jej brat ją huśta. I powiedziałam, patrz, że nie spadła. I nagle zrywa się i leci, mój syn próbuje złapać i złapał, ale szyja dziecka uderzyła w płot, a głowa przeleciała na drugą stronę płotu, a tułów pozostał przy moim bracie. To bardzo przerażające. dziewięć A P R dwadzieścia siedemnaście Tatiana śniło mi się, że znalazłam odciętą głowę mężczyzny na dachu szopy. czternaście Feb dwadzieścia siedemnaście Tatiana czy bandyta odciął dziecku głowę? dwadzieścia cztery Sen dwadzieścia szesnaście Tatiana nieprzyjemny sen. O czym mógłby być? dwadzieścia cztery Sen dwadzieścia szesnaście Tatiana miałem sen, że odciąłem głowę mojego niemowlęcia, a następnie odciąłem jego czaszkę, spojrzałem na to, co było w środku.
Dziecko w tym czasie patrzyło, wydawało dźwięki, ale nie płakało. Podczas tego procesu nie było krwi. Patrząc na dziecko z pytaniem, nie podoba ci się? Zapytany czule, pomyślałem, dlaczego to zrobiłem. Wziąłem czaszkę i zacząłem wkładać ją z powrotem do głowy i obudziłem się. dwadzieścia jeden. Sen. dwadzieścia szesnaście Natalia mojemu mężowi śniło się, że rzucił, odepchnął jakiegoś terrorystę, a ten upadł na chodnik i odpadła mu głowa. Co to może oznaczać? sześć. Sen. dwadzieścia szesnaście Konstantin śniło mi się, że dusza zwierzęcia, myślę, że pies nie był duży, bardzo trudno było go ścisnąć za gardło, a potem głowa odpadła. dwadzieścia pięć. Feb. dwadzieścia szesnaście Olesia śniło mi się o głowie myszy lub szczura. trzynaście. Feb. dwadzieścia szesnaście Jarosław śniło mi się wiele głów papug wiszących na linach, a one były zielone mieniące się srebrem i tym samym błękitem. Możesz mi powiedzieć, o czym jest ten sen? jeden Akt dwadzieścia piętnaście Lena odcinanie i gotowanie głowy dziecka. Mojej żonie śniło się, że nasz syn leży bez głowy, a ja podbiegłem, żeby zabrać jego głowę. Musimy iść do lekarza. Powiedz coś, von Franz Maria Louis. Droga śnienia. Wydawca, Castellie, dwa tysiące piętnasty rok, trzysta trzydzieści osiem centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik pięćset dziewiętnaście myślnik sześćdziesiąt sześćset czterdzieści dwa myślnik cztery, Miller Gustav Hindman. Księga snów Millera. dziesięć tysięcy interpretacji snów. Wydawca, Ripple Classic, dwa tysiące trzynasty rok. sześćset czterdzieści centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik trzysta osiemdziesiąt sześć zero pięć sześćset pięćdziesiąt jeden myślnik trzy, Kraus Claire. Sonnik. Wydawca A S T dwa tysiące piętnasty rok, trzysta dwadzieścia centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik siedemnaście zero dziewięć zero cztery czterdzieści myślnik dwa.